10 czerwiec. Pułapki mamy rozwieszone od 3 tygodni w sadzie. Monitorujemy pułapki teraz co trzeci dzień. Na obecną chwilę odłowiło nam się 21 sztuk owocówki. Przez ostatnie 5 dni odłowiło nam się 12 sztuk. Resztę nam się odłowiło przez 3 tygodnie. Zwiększa nam się presja, pogoda nie sprzyja lotom owocówki, mamy deszcze albo wietrznie pogodę lub zimne noce, ale presja nam się zwiększa, bo nam się poprawia pogoda. Będziemy stosować pierwszy zabieg Carpovirusin Super SC. Stosujemy ten preparat już od 4 lat. W pierwszym roku wdrożyliśmy hektar na próbę. Z kontrolą z innymi preparatami wychodzi nam porównywalna skuteczność lub większa. W tym roku stosujemy na cały sad, tak jak robimy to od 2 lat. Skuteczność mamy praktycznie zadowalającą w 100%, nie mamy uszkodzeń. Zrobimy w tym roku zabieg, jak nam zwiększy się presja. Carpovirusin, co nam daje? Daje nam dobrą ochronę, nie daje nam pozostałości w owocach, jest bezpieczny dla pożytecznych fauny, nieszkodliwy dla pszczół, dla zwierząt i co najważniejsze dla ludzi. Nie pozostawia nam pozostałości w owocach. Możemy stosować Carpovirusin Super SC przez cały sezon. Nie odparniają nam się następne pokolenia. W pierwszym pokoleniu możemy wykonywać 2 zabiegi. Nie musimy robić żadnych innych preparatów w blokadzie, bo nam ten środek bardzo dobrze działa.